Gdyby foliarstwo kiedyś zostało zarejestrowane jako związek wyznaniowy, nasz dzisiejszy bohater na bank zostałby jego papieżem. Przedstawiam wam Davida Icke'a. Człowieka o tak zwichrowanych poglądach na świat, że Jerzy Zięba zaczyna się przy nim wydawać gościem rozsądnym i kierującym się w swoim życiu doktryną naukową. O samym Icke'u mogliście nie słyszeć, za to na bank na 200% słyszeliście o jego największym życiowym dziele, czyli spopularyzowaniu teorii, że pomiędzy nami żyją reptilianie. I ja może podkreślę, że on z tymi reptilianami to tak na poważnie. W dalszym ciągu zdarza mu się pojawiać w BBC i w prime time przed całą Wielką Brytanią mówić, że cała rodzina królewska to jaszczuroludzie. I tutaj pytanie do was. Załóżmy na chwilę, że reptilianie istnieją. W tej sytuacji który z polskich celebrytów i lub polityków jest jaszczuro-człowiekiem? Oczywiście odpowiedź można uzasadnić, nie można natomiast wymieniać Dariusza Piontkowskiego, bo to jest zbyt oczywiste. Ale jak to się stało, że David Icke związał swoje życie z reptilianami? Przecież nie mogło być tak, że skończył szkołę i stwierdził: zajmę się głoszeniem teorii spiskowych, to jest opłacalne. Jasne, że nie. Miał długą, bogatą i skomplikowaną karierę. Był piłkarzem w młodości, dosyć dobrze zapowiadającym się, ale chyba jeszcze nie zawodowym. Dopadł go artretyzm i musiał zrezygnować. Został za to dziennikarzem, a z czasem też komentatorem sportowym. I to muszę powiedzieć takim dosyć rozpoznawalnym, więc z tym Davidem Icke'em to jest troszeczkę tak, jakby Jacek Gmoch nagle dzisiaj na tych swoich tabliczkach zaczął rysować, że gdzieś tam się reptilianie ganiają. Oprócz tego David Icke był mówcą, czyli takim reprezentantem, z tego co zrozumiałem, Partii Zielonych, oczywiście na Wielką Brytanię. Czyli chłopu generalnie niczego w życiu nie brakowało, kilka intratnych fuch, dosyć duża popularność, ale w wieku 36-37 lat zaczął mieć przeczucia. Wiecie, nie takie normalne przeczucia, że wam się coś wydaje, że intuicja wam coś podpowiada, tylko przeczucia, że <laughs> energię, wyczuwanie obecności, kiedy nikogo obok niego nie było. I te przeczucia summa summarum doprowadziły go do medium o imieniu i nazwisku Betty Shine. I w dalszym ciągu, jak David Icke opowiada o pierwszym spotkaniu z Betty Shine, to wspomina, że był to dla niego moment w życiu przełomowy. Że to właśnie Betty Shine utwierdziła go w tym, że ma moce parapsychologiczne. Mówi, że w czasie badania jego aury, czy tam energii, czy czegoś w którymś momencie powiedziała: o Boże, to jest potężne! <laughs> I strasznie mi się podoba to, że dla Davida Icke'a to jest dowód na to, że on faktycznie ma jakieś tam moce, a nawet najwyraźniej nie bierze pod uwagę tego, że media mówią tak wszystkim szajbusom, którzy do nich przychodzą. Bo <laughs> gdyby ktoś z urojeniami przyszedł do medium i to medium by mu powiedziało: nie, wie pan co, pan ma taką zwykłą aurę, taką szarą, wie pan.
Nic szczególnego w niej nie ma. Niech pan sobie tym wszystkim głowy nie zawraca, co? Niech pan wróci do normalnej roboty. Nie będzie nic z tego. To medium by zbyt dużo nie zarobiło. No ale dobra, David Icke usłyszał od Betty Shine, że jest zajebisty, że jest wyjątkowy, że ma moce. Stwierdził, że będzie głosił teorie spiskowe. No i rozsądek podpowiada, że w tej sytuacji wypadałoby zacząć od jakiejś takiej małej teoryjki, żeby się sprawdzić. Od powiedzenia na przykład, że Kaszubi próbują przejąć całe Pomorze Zachodnie. <laughs> Nie David Icke. Pojawił się w BBC w bardzo popularnym show Terry'ego Wogana i przed całą Wielką Brytanią powiedział, że jest synem Boga i że część swojej mocy czerpie ze swojego turkusowego dresu.
Let me get the story right. The press claim that you claim to be the Son of God.
Mm-hmm.
Is that true?
Yes, you see, the thing is that, you see, it's quite funny, really. You know, 2,000 years ago, had a guy called Jesus sat here and said these same things, you would still be laughing.
I bardzo mi się podoba to, że jak ktoś teraz go pyta w wywiadach o tamtą sytuację, to on odpowiada tak troszeczkę wymijająco i w sumie to mówi, że wtedy był dosyć zagubiony. Jam jest Mesjaszem, jam potomkiem głowy Boga, jam tu został zesłany, aby uratować całą ludzkość! A nie, sorry, zdawało mi się. Dobra, David Icke uznał, że jest Bogiem, później, że nim nie jest, ale oczywiście nie wrócił do swojej starej roboty, prawdopodobnie dlatego, żeby go już nie wzięli po tych rewelacjach, które wygłosił w publicznej, dosyć istotnej telewizji. Zajął się za to pisaniem książek, dużej ilości książek na temat reptilian. I tutaj odpowiem na trzy bardzo ważne pytania na ich temat. Pytanie pierwsze. Skąd David Icke dowiedział się o istnieniu gadów? Otóż w swojej foliarskiej karierze stosował różne metody pozyskiwania informacji, na przykład channeling albo pismo automatyczne, takie foliarskie metody, wiecie. Natomiast o istnieniu reptilian dowiedział się w ten sposób, że jeździł po świecie i wszędzie, gdzie się pojawił, ludzie mówili mu coś o jakichś humanoidalnych jaszczurach. W związku z czym on stwierdził, że istnieją. Wiem i chuj. I wiecie, co mnie bawi? To, że w niektórych wywiadach on ma czelność nazywać ten proces researchem. Pytanie drugie. Kim są reptilianie? Ono jest troszeczkę trywialne, ale i tak na nie odpowiem. Myślę, że częściowo już odpowiedziałem wcześniej, ale trudno. Sprecyzuję teraz.
Reptilianie są rasą jaszczuroludzi, którzy żyją pomiędzy nami, może tak troszeczkę ponad nami, dlatego że posiadają moc zmieniania kształtu i zazwyczaj ukrywają się jako elity, jako ludzie możni, jako ludzie potężni, mają całe klany i bractwa, których zadaniem jest kontrolować ludzkość poprzez intrygi. Ale tak jakby intrygi zawodziły, to mają też swoją bazę kosmiczną, którą my widzimy jako nasz księżyc. <laughs> I z tej bazy wysyłają promienie telepatyczne do kontrolowania ludzi, słowa Davida Icke'a. Z tej kontroli mają jakby wiele osiągnięć, na przykład wywołanie II wojny światowej po to, żeby powstało państwo Izrael. Tutaj taką grubą, podwójną krechą podkreślę, to nie moje słowa, tylko Davida Icke'a. I pytanie trzecie, skąd pochodzą reptilianie? Witam w teleturnieju Koło Foliarstwa. Pierwsze pytanie brzmi: skąd według Davida Icke'a pochodzą reptilianie? Czy są A. obcymi z planety Nibiru, czy też B. potworami z wnętrza Ziemi, czy C. demonami z czwartego wymiaru? Czy państwo już zaznaczyli? Super! Prawidłowa odpowiedź brzmi A, B i C naraz. A prawdopodobnie jest też jakieś D i E. Przesłuchałem dwa rozdziały książki Davida Icke'a i on tam autentycznie pod koniec drugiego z tych rozdziałów powiedział, że wszystkie trzy odpowiedzi są prawdziwe. Nie zrozumiałem, w jaki sposób, jestem albo zbyt głupi, albo zbyt inteligentny, żeby to ogarnąć. Chcecie, to sami sięgnijcie do książki i mi napiszcie, czy załapaliście, o co temu człowiekowi chodzi. W książce w ciągu tych dwóch rozdziałów wspomina też o wampirach, innych obcych żyjących na Ziemi i satanistach. I wszystko to ma mniej więcej tyle sensu, co komiksy Marvela w latach 90.
Cable, syn Cyclopsa i klona Jean Grey. Od dziecka jego ciało zjada technowirus, którego rozwój jednak powstrzymuje za pomocą swoich telekinetycznych mocy. Przybył z przyszłości. Nie wiadomo po jaką cholerę.
Wielkie sorry, ale nie dałem rady przesłuchać tej książki w całości. Jest nawet nieźle napisana, ale summa summarum bez sensu właśnie. Na przykład w pierwszym rozdziale David Icke mówi, że reptilianie przylecieli z kosmosu, a później dodaje, że pochodzą jeszcze z dwóch innych miejsc naraz. W tym momencie postanowiłem wymięknąć. Ale wspomnę co nieco o tym właśnie pierwszym rozdziale pod tytułem Marsjanie przylecieli. Tam David Icke mówi, że reptilianie to tak naprawdę Anunnaki pochodzący z planety Nibiru. Anunnaki pojawiają się na takich starosumeryjskich tabliczkach, które opisują, jak to jakieś istoty z niebios przyleciały na Ziemię i chodziły pomiędzy ludźmi.
Dla Icke'a jest to dowód na to, że obcy byli na Ziemi. Dla mnie jest to dowód na to, że science fiction powstało kilka tysięcy lat wcześniej, niż nam się wydaje. Ale okej. Na dodatek większa część tych tabliczek została przetłumaczona przez Zachariasza Sitchinsa, archeologa wprawdzie, ale jednak człowieka, który w środowisku naukowym ma mniej więcej tyle respektu, co Sasin gdziekolwiek. Oprócz tego, oprócz odnoszenia się do podejrzanych naukowców, Icke stosuje też starą, dobrą, foliarską metodę odnoszenia się do słów prawdziwych naukowców i zniekształcania ich przekazu. Na przykład cytuję Carla Sagana, cytuję takie zdanie z Carla Sagana, że za terytorialność, rytuały i agresję u człowieka odpowiedzialny jest mózg gadzi. I z tego, co się orientuję, Carl Sagan przez to chciał powiedzieć, że tam jest taki pypeć mały na dole w mózgu, który się czasami umownie nazywa mózgiem gadzim. Natomiast David Icke stwierdził, że Carl Sagan wiedział o reptilianach, że oni żyją tysiące lat pomiędzy ludźmi, że się czasami krzyżują z ludźmi i że niektórzy ludzie mają takie gadzie popędy. <laughs> Poza tym David Icke momentami stosuje dowody, które wydawałoby się mogą się trafić tylko i wyłącznie w parodiach i sketchach dotyczących teorii spiskowych. Autentycznie powiedział, że Carl Sagan musiał wiedzieć o reptilianach i być może nawet być z nimi w zmowie, bo Sagan pisze się Sagan, od tyłu Nagas, a Nagas to takie hinduskie demony, pół ludzie, pół węże. Research do tego odcinka robiłem dosyć długo, tak chyba z miesiąc. Muszę też powiedzieć, że robiłem go dosyć solidnie, w sensie autentycznie czytałem, oglądałem, słuchałem. Nie było tak, że chodziłem po mieście i co usłyszałem, to uznawałem za prawdę. Jak co po niektórzy, Davidzie Icke'u. W trakcie tego researchu natknąłem się na taką radosną teorię, kontrteorię spiskową, można powiedzieć, która krąży po internecie, że sam David Icke jest reptilianinem. Ma ona o tyle sensu, że twierdzi, że Icke został wysłany przez starszyznę jaszczurów, żeby na ich temat rozpowszechniać tak wielkie bzdury, żeby ludzie przestali w ogóle traktować poważnie całą tę koncepcję. Jest to radosna teoria, bardzo mnie bawi, jak widać po mojej twarzy. Natomiast mam swoją własną kontrteorię spiskową na temat Davida Icke'a. Uwaga, uwaga. Mianowicie uważam, że kiedyś coś tam mu się przywidziało, że miał okres intensywnych urojeń w swoim życiu, a później mu przeszło, odkrył za to, że można na tym trzepać taki hajs, że to się w głowie nie mieści. Słuchajcie, koleś twierdzi, że istnieje konspiracja, wszechpotężna konspiracja, która działa od tysięcy lat. Konspiracja istot, które prawdopodobnie posiadają i moce parapsychologiczne, tudzież magiczne, i zaawansowaną kosmiczną technologię. I ten człowiek, zamiast się przed nimi ukrywać, zamiast, żeby z nimi walczyć, tworzy jakiś ruch podziemny, jak to na przykład było w filmie Oni żyją, Chodzi po nominalnie wszystkich programach telewizyjnych i kanałach na YouTubie, na jakie go przyjmą, i o tej konspiracji nadistot opowiada. No to albo w nią nie wierzy, albo jest debilem. Najzwyczajniej w świecie. Myślę, że nie wierzy. Zwłaszcza, że w każdym z tych wywiadów, w każdym z tych programów, w których się pojawia, a pojawia się naprawdę w wielu, zacząłem odnosić wrażenie, że on w ogóle nie robi selekcji, ale co 5 minut zawsze podkreśla, że pisze książki, że warto je kupić i dodaje, dlaczego warto je kupić. Ponadto jeździ po świecie i daje swoje odczyty, to nie jest tak, że za darmo, kosztują one $40 od człowieka i czasami podobno zapełnia tym gównem stadiony. Ponadto jeden z jego synów założył portal ickonic, taki foliarski YouTube, na którym można i wgrywać swoje foliarskie treści, i odpłatnie oglądać inne. Drugi z jego synów z kolei jest przywódcą brytyjskiego ruchu, który twierdzi, że nie istnieje. Także <laughs> mam teorię, że panowie sobie zbudowali taki biznes rodzinny oparty na tym samym modelu co Kościół katolicki, czyli na sprzedawaniu ludziom dużej ilości strachu i gówna. Przepraszam Was bardzo serdecznie za ten rebus pod koniec, ale YouTube demonetyzuje za każde użycie słowa a ja bym chciał dostać swoje $3 za ten filmik. Jeśli natomiast interesują Was teorie spiskowe, możecie zajrzeć do jednego z moich poprzednich materiałów, w których opowiadam o humorystycznych religiach. Jaki to ma związek? Ano taki, że dwie z nich są bardzo mocno powiązane z teoriami spiskowymi, a nawet częściowo na nich oparte. Dziękuję bardzo, do widzenia. Nazywam się, jak zwykle, Tomek Biskup.